Witam serdecznie na kanale Moje EDC i dzisiaj zapraszam Was do kolejnego odpakowania z cyklu 2025 rok z Ostap Helem. Tak więc już możecie się od razu domyślić, że tutaj w tej przesyłce znajduje się nóż, który został zaprojektowany przez tego właśnie projektanta noży, czyli Ostap Hela. Myślę, że tutaj będzie też duża ciekawostka, ponieważ to, co widzicie, Tenable, chyba tak to powinno się wymawiać, czyli też jednocześnie nowa marka na moim kanale, ponieważ nigdy wcześniej żadnego noża od tego producenta na moim kanale nie było. A żeby tak wyjaśnić, tutaj proszę bardzo, model Kratos, Ostap Hel Design jest, stal Nitro V i G10. Nóż, jak widać po długości głowni, tak, 3,79 cala, to jest, będzie z 80 parę, bliżej 90 centymetrów, więc całkiem sporych rozmiarów. A wracając do samej marki Tenable, nie wiem, jak to wymawiać, dobra, niech będzie z angielskiego Tenable. No to jest to taka budżetowa submiarka od Concept Knives, z którą w sumie, szczerze powiedziawszy, ja spotkałem się po raz pierwszy, tak naprawdę przeglądając ogłoszenia. Tu mam taką szmatkę. Przeglądając ogłoszenia, tutaj akurat na OLX-ie ten nóż wyczaiłem. Mam tam ustawione wyszukiwanie z hasłem Ostap Hel, więc wyskoczyło mi nagle coś takiego i w sumie w ten oto sposób trafiłem na tą markę. Wcześniej, szczerze powiedziawszy, gdzieś tam może mi się obiło o uszy, ale nie miałem świadomości, że coś takiego jest, że jest to taka budżetowa submarka od Concept Knives. Tutaj taka etykietka. Z racji tego, że po raz pierwszy, no to Wam pokażę, jak to wygląda. Nóż jest z rynku wtórnego, o czym świadczy fakt, że nabyłem go na OLX-ie. Ale z tego, co tam sprzedawca zaznaczał, to raczej zbyt mocno użytkowany on nie był. Dobra, damy te wszystkie gadżety i elementy pudełka na bok i zajmijmy się samym już nożem. No, jest całkiem spory. Czy będzie większy? Tak, jest nawet większy od Bestechmana Dandy. Nie mini Dandy, tylko standardowego, jeśli chodzi o rozmiar Dandy.
Tutaj wersja z czarno-fioletowego G10. Klipsy Deep Carry, sprężystość no, wydaje się być w porządku. Tu mamy nazwę modelu. Głownia z czarną powłoką. No powiem szczerze, że ta rękojeść wygląda dosyć ciekawie. Tak w odniesieniu do wielu innych projektów Ostapa, który szczerze powiedziawszy mi bardziej kojarzy się właśnie z takimi kształtami jak ten Bestech Man, jak chociażby jeszcze swego czasu Real Steel G5, jeśli dobrze pamiętam. Też właśnie takie bardzo zbliżone kształty, proste linie. A tutaj mamy pewne jakieś zakrzywienia, jakieś tutaj przejścia. No, powiem szczerze, wygląda to bardzo ciekawie. No ale dobra, otwórzmy go. No, jest kawał głowni. I głownia też trzeba przyznać, że wygląda bardzo ciekawie. No, bo faktycznie nie był, no bo przynajmniej naostrzony jest. Ostap Hel Design mamy na głowni, nazwę modelu, tutaj oznaczenie stali, jakiś kod modelu. Dobra, zobaczmy, jak to będzie chodziło. Blokada liner lock, mechanika bardzo płynna. Tak, bardzo płynna. Nie jest to może taki opadający, od razu trzeba tutaj trochę potrząść, ale kurczę, może gdybym pewnie go sobie rozkręcę, to może nawet by ta mechanika była jeszcze lepsza, bo jest na ten moment naprawdę jest dobra. Jest taka płynna, że tak powiem, kontrolowany sposób można to zamknąć. Czy tu będzie? Nie, to nie będzie. Nie, to nie ma żadnych znamion front flippera. Ergonomicznie, no też powiem szczerze, wygląda to całkiem, całkiem nieźle. Oczywiście szczegóły będą w recenzji za jakiś czas, która się rzecz jasna na kanale pojawi. Sprawdźmy sobie jeszcze centrowanie. Idealne w punkt, idealne w punkt. Jeszcze tak za kamery spojrzę. Tak, idealne w punkt. Głownia ma bardzo cienki grzbiet, więc tutaj będzie szlif płaski, oczywiście niepełny, no bo mamy tutaj dosyć sporo się na tej głowni dzieje, jeśli chodzi o fałszywkę, o te wszystkie tutaj przetłoczenia, no jest tutaj sporo, więc wizualnie no jest to bardzo, mi się wydaje, można to tak określić, bardzo wyrazisty pod względem wizualnym nóż. No coś faktycznie Tak trochę innego niż moje wyobrażenie projektów od Ostap Hela. Co oczywiście nie jest niczym złym, wręcz przeciwnie. Myślę, że czasami taka wariacja trochę tutaj, więcej jakichś eksperymentów, więcej takich dodatkowych elementów wizualnych, jak najbardziej na plus. No powiem szczerze, wygląda to całkiem, całkiem przyjemnie. Jeśli chodzi o test ostrości, to nie będę go przeprowadzał, ponieważ, tak jak Wam mówiłem, no jest to nóż z rynku wtórnego, więc tutaj o fabrycznej ostrości już nie możemy mówić. Dobra. No i to by było w takim razie na tyle, jeśli chodzi o to odpakowanie. Przypomnę raz jeszcze, Tenable Kratos, projekt autorstwa Ostap Hela. Ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam do komentowania, do subskrypcji na moim kanale, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście do usłyszenia.